Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To już nasze kolejne spotkanie z Maryją z Lasalet. Dzisiaj chciałbym poruszyć pierwszy temat, który znajduje się w orędziu, które przekazuje piękna pani Maksyminowi i Melani, a tym tematem jest modlitwa. Kiedy Maryja rozmawia z Maksyminem i Melanią, w pewnym momencie zadaje pytanie. Czy dobrze się modlicie, moje dzieci? Pasterze nie chcą oszukiwać i szczerze odpowiadają nie bardzo, proszę Pani. Dalej Matka Boża kontynuuje. Ach, moje dzieci, trzeba się dobrze modlić wieczorem i rano. Jeśli nie macie czasu, módlcie się przynajmniej, Ojcze nasz i zdrowaś, Mario. Jeżeli będziecie mogły, módlcie się więcej. Piękna Pani, daje dzieciom świetne rady odnośnie modlitwy, dobrej, mądrej. Możemy od niej się wiele nauczyć w tej kwestii. Przypatrzmy się bliżej tym słowom, które Maryja w orędziu na rasalet mówi o modlitwie. Maryja prosi dzieci, żeby dobrze się modliły wieczorem i rano. Takie proste zdanie. Słyszeliśmy je nie, nie jeden raz, czy na katechezie, czy od naszych rodziców, od dziadków, babć, o modlitwie porannej, wieczornej. Pamiętajmy też, że to mówi do dzieci, do nas Matka Boża, która jest mistrzynią modlitwy. Zależy jej na tym, żeby ta modlitwa codzienna była rano i wieczorem. Jak ważne jest to polecenie. Myślę, że każdy powinien doświadczyć tak naprawdę na własnej skórze, i chyba tylko w ten sposób najlepiej to sprawdzić. Spróbuj wstać 20 minut wcześniej i zacząć dzień od modlitwy, rozmowy z Panem Bogiem, zawierzając Mu wszystkie rzeczy, które Cię spotkają, których wiesz, że Cię spotkają może jakieś ważne spotkania, trudne sytuacje, które Cię czekają w tym dniu. Rozpoczynasz dzień już w właściwy sposób. Wszystko, co już ma nadejść, zawierzasz Panu Bogu. Tak samo wieczorem. Zakończ dzień dobrym rachunkiem sumienia. Chodzi tutaj nie tyle o wypominanie sobie grzechów i błędów w ciągu dnia, chociaż oczywiście to też jest ważna część dobrego rachunku sumienia, ale podziękuj Panu Bogu za to, co otrzymałeś za to co cię spotkało w ciągu dnia za to że masz co jeść, pić, gdzie spać, za rodzinę bliskich. Dzień zamykamy modlitwą. I tak możemy ofiarować wszystko co przeżywamy tak naprawdę Panu Bogu. Kolejne słowa jakie Mówi Maryja do dzieci, jeśli nie macie czasu, módlcie się przynajmniej, Ojcze nasz i zdrowaś, Mario. Przyznam się, że mnie tutaj Maryja fascynuje swoim podejściem do dzieci, bo moglibyśmy bardziej oczekiwać od Maryi takiej postawy bardziej wymagającej, że ona proponuje dzieciom, no nie wiem, całą część różańca, Lekturę codzienną pisma świętego przynajmniej pół godziny. Oczywiście, dobrze wiemy, że jest naprawdę fantastycznie, kiedy właśnie takie praktyki modlitewne ktoś ma w ciągu dnia, ale Maria ma przed sobą dwójkę zaniedbanych dzieci, bardzo zaniedbanych dzieci. Dowodem na to jest to, że Maksymin nie mógł się nauczyć na pamięć modlitwę ojcze nasz po francusku, dlatego, że dzieci posługiwały się dialektem używanym w tym rejonie Alp i język francuski nieco różnił się, ten oficjalny, główny, właśnie od tego dialektu i Maksymin był tak zaniedbany religijnie i tak oporny, jeśli chodzi o naukę religii, że nawet nie mógł się nauczyć modlitwy ojcze nasz, więc widać, do kogo Maryja mówi to orędzie. I ona dostosowuje się z prośbą do dzieci. Dlaczego to jest takie ważne teraz dla nas? Bo może być tak, że w tej chwili jesteś w takiej sytuacji no właśnie może zaniedbania duchowego, religijnego, że już dawno nie modliłeś się regularnie, codziennie, uczciwie i chciałbyś, chciałabyś wrócić do tego. I Maryja radzi, żeby nie stawiać sobie zbyt wysoko poprzeczki. To znaczy dostosować się do tej sytuacji, którą mam teraz. Najważniejsze, regularność. Rano, wieczorem. Może trzeba zacząć właśnie od tych najprostszych, dobrze znanych modlitw. Ojcze nasz, zdrowaś Mario, plus po prostu kilka własnych słów do Pana Boga szczerych od serca. Bo w momencie, kiedy już na początku takiej drogi regularnej modlitwy nagle ktoś narzuci sobie coś zbyt wymagającego, to może się okazać już na początku po, po kilku dniach, że nie jest w stanie tego wypełnić spokojnie. Po prostu stopniowo Pan Bóg też będzie pokazywał, jak tą modlitwę rozwijać. Natomiast na początku, jeśli jesteś na początku drogi regularnej modlitwy, to poprzeczkę sobie ustaw niżej, tak, żeby być przede wszystkim wiernym, modlitwie porannej i wieczornej, i żeby też nie dawać sobie zbyt ambitnych planów, jeśli chodzi o modlitwę. Maryja składa. Dzieciom propozycję, że jeśli mogą, to niech modlą się więcej. No właśnie, jeśli możesz, jeśli masz czas, jeśli pragniesz przede wszystkim, to oczywiście módl się więcej. Kilka moich propozycji odnośnie tego, w jaki sposób modlić się więcej. Pierwsza to modlitwa Słowem Bożym. Ja na przykład lubię modlić się, medytować Ewangelię z dnia. W Słowie Bożym poznajemy... Jezusa Chrystusa. Możemy też odnaleźć nasze życie właśnie na kartach Pisma Świętego. To zawsze jedna z podstawowych, jeśli można powiedzieć, niepodstawowa modlitwa Kościoła, właśnie modlitwa słowem Bożym. Druga propozycja to modlitwa liturgią godzin, czy inaczej mówiąc, modlitwa brewiarzowa. Dlaczego akurat taka? Bo może kojarzy się z tym, że odmawiają ją głównie księża. Siostry zakonne. To jest sposób modlitwy dany dla całego kościoła. I oczywiście każda osoba może, a nawet zachęca się do tego, żeby tą modlitwę praktykowała. Ona świetnie odnosi się do tego, co powiedziałem też wcześniej, nie tyle ja, co po prostu Maryja mówi, żeby się modlić rano i wieczorem. Modlitwa brewiarzowa. Składa się z poszczególnych części przeznaczonych na dane pory dnia, więc możemy rozpocząć dzień właśnie na przykład ucznią i zakończyć dzień nieszporami. Jeśli jest, mamy więcej możliwości czasu, możemy dodać godzinę czytań czy modlitwę w ciągu dnia, a już przed samym snem kompletę. Ja oczywiście jako ksiądz jestem zobowiązany, przyrzekłem. Że będę odmawiał całą modlitwę brewiarzową, to jest moja modlitwa za cały Kościół. Natomiast ty, jako osoba świecka, możesz dobrać modlitwę Liturgii Godzin do swoich możliwości. Serdecznie polecam tę modlitwę, bo myślę, że każdy, kto. Nie spotkałem chyba osoby, która jakoś rozpoczęła modlitwę brewiarzową i, i zawiodła się na niej. I ostatnia propozycja, dość taka naturalna, zwłaszcza w kontekście tego, co mówi Matka Boża, to modlitwa różańcowa. No bo przecież składa się właśnie z modlitwy Ojcze nasz i Zdrowaś Mario. Mariana Lasalet prosi nas o modlitwę. Uczy też nas, jak dobrze, jak mądrze się modlić. Dlaczego to robi? Myślę, że dlatego. Że wie, jak bardzo jest to ważne dla nas, żeby rozpocząć dzień od rozmowy z Bogiem, zakończyć go, tak, żeby on rzeczywiście był w centrum naszego życia. Na następnym spotkaniu chciałbym poruszyć kolejny temat z orędzia, a będzie nim Eucharystia oraz świętowanie niedzieli. Do zobaczenia, dbajcie o siebie, o bliskich. I pamiętajcie o tym, co jest najważniejsze w tym czasie, czyli zostań w domu i módl się.